No dzień dobry, dzień dobry, kochani. Spójrzcie tylko, jaka pogoda. Dzieci dzisiaj ze mną w domku, dzisiaj jedziemy do Białegostoku, ja idę do fryzjera, dzisiaj pakowanie. Także intensywny dzień, kochani, kochani, jest u nas dzisiaj. Natomiast pogoda nie rozpieszcza, ale mam nadzieję, że to już ostatnie dni takiej pogody. Zimno, ciemno, pada deszcz i na dodatek, słuchajcie, jest jeszcze wietrznie, także nieciekawie, nieciekawie dzisiaj. No dobrze, dobrze, słuchajcie, zrobiłam chyba z 3 rundki. Góra, dół, góra, dół, góra, dół. Dzieci już zapakowane, tak jak wam mówiłam. Tak się zmachałam, tak się wybiegałam, ale już wszystko ogarnięte. Przybiegłam jeszcze, słuchajcie, wziąć telefon, torebkę i lecimy. Ja do fryzjera, a dzieci fajnie spędzać czas z dziadkami. Także lecę, lecę, żeby się nie spóźnić. Deszcz przestał padać, więc to na plus. Chodźcie, zabieram was ze sobą.
Everybody makes mistakes. Yeah, 'cause no one can be perfect. It was just one kiss, but that don't justify it. I know what I did was wrong, but it's like I did it just to spite you, because all we ever do is fight. Oh, and I really think it's time we said goodbye. Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to
No i moi drodzy, szybka teleportacja. Już jesteśmy w domu, włoski zrobione, słuchajcie, odświeżone, więcej jest blondu, zobaczcie, on jest taki bardzo ładny, popielaty. Natomiast wiecie, teraz odrost jest świeżutki, ciemny, wszystko będzie się ładnie wypłukiwać, także powiem wam, że jestem mega zadowolona, nigdzie tu już siwych włosków nie widać, także super, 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 nie ma nic lepszego jak odświeżyć sobie włosy. O, jest i Krzysiek.
I to ja też, bo ja też byłem u fryzjera. Nie wiem, czy widać, proszę <laughs> bardzo. Też się czuję super, odświeżony, elegancko. Mało tego, po drodze jeszcze w Tykocinie byłem i zajechałem na burgerka.
Tak.
I był przepyszny.
Jakąś budkę taką, takiego food trucka otworzyli u nas w Tykocinie.
Tak. Tak, od niedawna i naprawdę polecam. Przepyszny, przepyszny.
Tak, i Krzysztof mówi, jadę, przetestuję, a że dzisiaj mamy tylko zupę pomidorową, bo im nas nie było, dzieci zjadły z dziadkami jakiś obiad, ja też sobie coś na szybko robię, więc to był naprawdę dobry, dobry pomysł.
Tak, więc to był strzał w dziesiątkę.
No i co, dzisiaj pakowanie, słuchajcie, jeszcze nam zostaje, ogarnianie, dopinanie wszystkiego, jutro i jutro zmykamy już.
No, jeszcze trochę pracy jest.
Słuchajcie, w piekarniku mam swój obiad, więc odezwę się do Was jeszcze chwilkę, porozmawiamy sobie. Słuchajcie, tak się śmieję, bo przedwczoraj robiliśmy te placki ziemniaczane, Krzysiek smażył. Ja do dziś po prostu czuję zapach tych placków w całym domu. To już 2 dni minęło, było wietrzone, ale ja tak mam, zawsze Wam mówiłam, że ja tak nie lubię takiego smażonego po smażeniu, tego wiecie, smrodku, czy to naleśniki właśnie, czy jak się coś tam odsmaża później, czy kotlety, ale placki to już po prostu jest taki hardcore dla mnie. Także powiem Wam, że no ostro, ja po prostu cały czas czuję jeszcze te placki. Słuchajcie, dziękuję Wam za polecajki odnośnie tureckich seriali. Bardzo dużo tutaj żeście mi napisały, nawet prywatnie propozycji. Także wezmę się najpierw chyba za ten serial Dokąd uciekamy mamo. Później jeszcze myślałam o Inna Ja. On jest troszeczkę też o rozwoju duchowym. Bardzo już kiedyś ktoś tam o nim wspominał, mówiłam, że zacznę ten serial oglądać. No niestety nie zaczęłam. I wiele, wiele innych też propozycji mi napisaliście, chyba Zapukaj do moich drzwi, ale ja nie wiem, gdzie ten film jest dostępny, gdzie ja go mogę obejrzeć. Także dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie i też pisaliście mi, żeby nad morze to zabrać też ciepłe rzeczy ze sobą, bo pogoda potrafi płatać figle, także weźmiemy pewnie kurtki zimowe, wezmę też czapkę, jakiś, wiecie, szal czy chustę, wiecie, żeby tam było ok. Od jutra w ogóle w Białymstoku ma być pięknie, dzisiaj pogoda totalnie beznadziejna, tak zimno, padał deszcz cały czas, tak wietrznie, tak nieprzyjemnie, tak niefajnie, że o nie, ja już chcę po prostu ciepełka, ja już czekam na to ciepełko. Przyniosłam też, słuchajcie, walizki dzieciaczków, także będzie się odbywać pakowanie. Byłam u Sebastiana, słuchajcie, i wypiłam najlepszą herbatę chyba, jaką ostatnio piłam. I ta herbata nazywa się... Jezu, zrobiłam sobie zdjęcie, czekajcie, bo to jest jakiś w ogóle hit. I ja mówię do Sebastiana, jak ta herbata się nazywa? On mi zrobił tę herbatę w zaparzarce. I przynieśli mi, słuchajcie, nazwę tej herbatki. Ja ją muszę zamówić na Allegro. Coco Chanel, herbata owocowa. Coco Chanel, słuchajcie, herbata owocowa. I to jest tak, doskonała mieszanka suszonych owoców oraz płatki piwonii. Także, czekajcie, zaraz tutaj muszę oddzwonić. I mamy w składzie kokos, ananas, papaja, truskawka, kwiat piwonii. Także fenomenalna była ta herbatka i zrobili mi ją, słuchajcie, w zaparzaczu i te płatki piwonii sobie tak pływały. Bardzo taka słodka esencja, fajna. No, powiem Wam, że ta herbatka super, także jest dostępna na Allegro, chyba ten użytkownik też ma mnóstwo przypraw, Sebastian tam zamawia. Także Coco Chanel, herbatka dla Bugi Miłki dzisiaj była zaserwowana na mojej wizycie u fryzjera, no.
Petarda. Bylebym zapomniała, słuchajcie, miałam wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o vlogi, to tak, sobota nie będzie filmu, nie będzie vloga i w niedzielę też, no bo sobota jest dniem wolnym od filmu. Natomiast słuchajcie, w niedzielę mamy Wielkanoc, no więc Wielkanoc też nie będę wrzucać filmu, natomiast pojawi się film już w poniedziałek, we wtorek. W poniedziałek będzie to pewnie taki miks właśnie z kilku dni, no a we wtorek zobaczycie naszą Wielkanoc, także myślę, że będzie bardzo fajny film. Także tak tylko chciałam wam powiedzieć, że jeżeli macie wolną chwilkę właśnie w sobotę i w niedzielę, a na pewno będziecie zajęci, święta, rodzina, przygotowania, ale jeżeli macie wolną chwilkę, to nadrabiajcie vlogi, a my widzimy się w poniedziałek, tak, w poniedziałek o 7:30. To tak w ramach właśnie, jakby ktoś wyczekiwał w święta vloga, no to pojawi się w poniedziałek. Niosłam już walizkę Nelci, zaraz będę tutaj jej pakować ubranka, dodatkowo Nel weźmie jeszcze sobie swój plecaczek ze swoimi rzeczami, a i dzieci się ze mnie śmieją, bo ja dzisiaj, zobaczcie, jakie mam skarpety. Jedna rażąca, <laughs> żółta, a druga różowa. Takie sobie skarpetki założyłam, jedna inna, druga inna. Także słuchajcie, ale powiem wam, że nie mam kompletnie głowy do pakowania. Dobra, bo Krzysiek mnie tutaj wołał, bo pieczemy mięso, słuchajcie. I mówi mi, że już piekarnik dzwoni, żebym włożyła mięsko do środka, no bo catering cateringiem, słuchajcie, ale mięsko musi być, o, jest mucha. <laughs> Ale mięsko musi być, więc będę piekła karkówkę za chwilę i boczek i zabierzemy ze sobą Januszki, prawda? Natomiast powracając do pakowania, powiem wam, że dzisiaj nie mam kompletnie głowy na pakowanie. Kompletnie nie mam głowy. Nie wiem, po prostu nie wiem. Nie wiem, co mam wziąć, nie wiem, ile rzeczy mam wziąć, także taki dzisiaj właśnie jest dzień. Nie, chciałam otworzyć, ale jedną ręką tego nie zrobię. Także taki właśnie jest jakiś taki dzisiaj dzień, że to pakowanie coś tak widzę, że słabo mi idzie. Dobra, bo gadam, gadam, a tu trzeba działać. Dobrze, słuchajcie, otworzyłam jeszcze tutaj w walizce były rękawki w ogóle do pływania, także zabieram się do roboty. Moi drodzy, jak ja się cieszę, że ja mogę w końcu używać kremy i mówiłam Wam ostatnio o mojej koreańskiej pielęgnacji i teraz krem, który mam często na tapecie ostatnio, szczególnie na noc, to jest ten matcha z matchą i on tak fajnie zawiera probiotyki i tak fajnie bardzo nawilża skórę, tak ją, wiecie, natłuszcza, jest naprawdę świetny ten krem, także to jest takie polecanko ode mnie. Dzisiaj też zrobię sobie kąpiel, słuchajcie, i ten olejek pod prysznic do ciała, to jest taka rewelacja. My używamy go całą rodzinką i mogę Wam polecić z czystym, czystym serduchem. Bardzo fajnie pielęgnuje, odżywia, ma taki fajny też zmysłowy zapach, także z soczystą pomarańczą, z kardamonem polecam serdecznie. U nas całą rodzinką używamy i na pewno kupię kolejne opakowanie. No i moi drodzy, Leo też już spakowany, Spakowałam go w walizkę. Tutaj Leoś też wziął jakieś kredki, słuchajcie. O, nawet zinksy widzę, że sobie powkładał. Także Leo też już spakowany. Powiem Wam tak, Nel już śpi. Ja chyba będę kończyła tego vloga, dlatego że jest już dość późno, a wiecie, jeszcze dużo rzeczy mnie czeka, a chcę jeszcze sobie zrobić dzisiaj taką kąpiel, wiecie, no trochę rzeczy jeszcze trzeba zrobić. Także dzisiaj vlog króciutki, ale ważne, że jestem, że się do Was dzisiaj odezwałam. Także kochani moi, wszystkiego dobrego Wam życzę. Widzimy się w poniedziałek o 6, o 6:30, o 7:30 Bugi Miłka, o 7:30. Także buziaczki, do usłyszenia, hej, pa!
Turn around and show your face. Let me see parts of you. Oh my, our bodies interlaced.